Cześć, z tej strony Filip i witam was ponownie na moim kanale. W tej ręce trzymam oto taką paczkę i zapewne domyślacie się, co w niej może się znajdować. No chyba że nie oglądaliście mojego odcinka odnośnie tego producenta i jego etui, no to zapraszam was do obejrzenia tego materiału. Tak jak już w tamtym filmie wspominałem, ten producent, jak dla mnie, robi najlepsze etui, jeżeli chodzi o iPhony. W sumie ten producent robi jak na razie tylko i wyłącznie etui do iPhone'ów. Dodatkowo mamy jakieś różne akcesoria, typu ładowarki do samochodu, czy też kable U S B typu C. Jakiś czas temu postanowiłem sobie zamówić kolejne etui. Tym razem jest to etui przezroczyste. Ja wciąż podtrzymuję to zdanie, że jest to najlepsze etui. Więc my zaraz sobie zmienimy położenie kamery i przejdziemy sobie do unboxingu oraz omówienia tego etui. I zachęcam was również do obejrzenia tego materiału do końca, bo na samym końcu pojawi się niespodzianka, a mianowicie tutaj na tej kartce mam kod rabatowy na dziesięć procent na kolejne zamówienie, więc kto pierwszy, ten lepszy, bo jeżeli sobie złożycie zamówienie, no to dzięki temu, że tutaj wam udostępnię ten kod rabatowy, no to zbijecie sobie dziesięć procent z oryginalnej ceny. A jeszcze tak jak zwykle chciałem podziękować wam za te wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, udostępnienia i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście zachęcam was do zostawienia tej subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi materiałami, a my zmieniamy sobie położenie kamery i lecimy sobie z unboxingiem oraz omówieniem tego etui. Standardowa koperta z logiem producenta Phone Rebel. Dostałem w gratisie dodatkowo trzy rzeczy. Ładowarka samochodowa, którą w poprzednim odcinku również wam pokazywałem. Dostaliśmy ponownie wymienne elementy. Standardowo z przodu tego pudełka mamy obrazek etui. Tak jak już w poprzednim odcinku wam wspominałem, front zależy od tego, jakie etui do nas przyjdzie. Tutaj mamy serię Flex Frosted, a tutaj mamy serię Gen pięć. Z tyłu tego pudełka mamy cechę, jakim się wyróżnia te etui, czyli między innymi dobry chwyt, czy też elementy, które zostały wyprodukowane maszynowo C N C, silne magnezy, czy też właśnie, tak jak już w poprzednim odcinku wspominałem, czyli łatwe gesty przesuwania palcem od dołu, czy też właśnie w lewo, w prawo, czy też od góry, czy najważniejsze, czym się cechuje te etui, czyli właśnie wzniesione te wszystkie cztery rogi, nieważne czy to właśnie z przodu, czy też z tyłu etui. No i dodatkowo najważniejsze właśnie przy takim etui przezroczystym, czyli to, że te etui jest odporne na żółknięcie. Dodatkowo mamy wymienne przyciski, czy też ramkę wokół aparatu oraz w czterech rogach absorbery uderzeń. Więc przejdźmy do unboxingu tego etui. Tutaj musimy sobie przeciąć folijkę, jeżeli chcemy się dostać do środka. No i od góry sobie to otwieramy i naszym oczom okazuje się etui. Jeżeli sobie to wyciągniemy, no to kolejnym elementem, jakim dostajemy, jest to szkło hartowane, które ma tutaj właśnie fajnie zaokrąglone boki, bo jest to szkło hartowane dwa siedemdziesiąt pięć D. Wraz z tym dostajemy wszystkie akcesoria do zamontowania tego szkła, no oprócz ramki, jak to jest w przypadku Spigena. Etui używam jakieś kilka dobrych dni, więc mam już jakieś tam wstępne swoje pierwsze wrażenia, więc sobie włóżmy telefon w te etui. No i standardowo, jak to w przypadku właśnie Phone Rebela, etui wchodzi nam bardzo ciężko w telefon, dzięki czemu jest naprawdę bardzo fajnie spasowane. Tutaj nie mamy żadnych luzów, jedyne luzy jakie się pojawiają, no to jest tutaj wiadomo przy tych przyciskach, ale tutaj jeżeli chodzi o boki, czy też o rogi, te etui jest naprawdę bardzo fajnie spasowane, jest dosłownie można powiedzieć, że na ścisk, przez co na pewno nie zdarzy nam się jakaś sytuacja, że te etui może nam się tutaj troszkę uchylić. I jeszcze tak jak wspominałem, czy to z tyłu, właśnie tutaj mamy te cztery podniesione rogi, czy też to właśnie z przodu, tak samo mamy tutaj cztery te podniesione rogi, więc jeżeli sobie kładziemy ten telefon przodem, czy też tyłem na stole, no to telefon nam się nie styka z powierzchnią, dzięki czemu nie dojdzie nam do zarysowania właśnie przodu, czyli ekranu, czy też szybki, czy też właśnie tylnego tego materiału etui. Tak jak wspominałem, może to będzie widać, że mamy tutaj te cztery absorbery na każdym rogu. Mamy dokładne wycięcia z lewej strony na mikrofon, czy też z prawej strony na głośnik, również tutaj na U S B C i na górze tego etui mamy tutaj logo producenta. Jeżeli chodzi tutaj o głośnik, mamy dokładne wycięcie. Nie jest to tak, jak było w przypadku Spigena Enzo, że etui zachodziło nam tutaj jakby na głośnik. Jeżeli chodzi o boki, no to mamy wymienne te przyciski. Tak samo z prawej strony ten przycisk jest również wymienny. Dodatkowo takie przyciski dostałem wraz z paczką, więc to sobie na pewno wymienię, bo pasują mi do mojego telefonu. Tak jak już to wcześniej wspominałem, że te wszystkie krawędzie są praktycznie na równi z tym szkiełkiem, poza właśnie tymi czterema rogami, dzięki czemu wszystkie gesty przesuwania, czy to od dołu, czy też w boki, są naprawdę bardzo fajne, jakbyśmy nie mieli w ogóle żadnego etui na telefonie, a nie tak, jak jest to w przypadku różnych etui, gdzie te krawędzie są bardzo wysokie, przez co jeżeli robimy sobie taki gest przesuwania od dołu, czy też od góry, czy też na boki, no to zahaczamy sobie palcem o te właśnie etui i nie jest to takie przyjemne, jak w tym etui. No i nowością, jeżeli chodzi o generację piątą, to dodanie tych tutaj wypukleń z lewej i też z prawej strony, dzięki którym etui leży o wiele pewniej w dłoni. Nie jest takie śliskie, chwyt jest poprawiony, ale mimo wszystko, jeżeli chodziło właśnie o tą serię generacji trzeciej, nawet właśnie do iPhone'ów trzynaście, no to właśnie jeżeli używaliśmy tego przezroczystego etui, no bo generalnie te etui przezroczyste mają to do siebie, że po prostu bardziej się kleją do ręki, chociaż nawet u niektórych producentów właśnie te przezroczyste etui potrafią być śliskie. Na przykład jest to tak w przypadku etui od Mousa. Tutaj nie było tego problemu, ale dzięki temu, że producent dodał się na dodanie tych wypukleń, to jednak ten chwyt jeszcze bardziej nam się tutaj poprawił. Więc taka zmiana zdecydowanie na plus. Jeżeli chodzi o te magnezy, no to one są naprawdę mocne, chociaż nie są aż tak mocne, jak to jest w przypadku Gen pięć, bo w tym etui te magnesy są najmocniejsze. Tutaj niestety, jeżeli chodzi o te etui przezroczyste, no to te magnesy są trochę słabsze, ale nie jest to jakaś znacząca różnica. I jak założymy sobie ten portfel, no to jakieś tutaj są minimalne ruchy, ale jest to na pewno o wiele lepiej niż jak to było w przypadku generacji trzeciej, czyli dla iPhone'ów trzynaście Pro czy też trzynaście Pro Max, no bo w przypadku tamtych etui różnica pomiędzy tym karbonem a tym przezroczystym etui była naprawdę wielka. Więc jeżeli szukacie najlepszego przezroczystego etui, no to śmiało wam mogę polecić Phone Rebel Crystal, bo to etui przede wszystkim ma najlepszy chwyt z tych wszystkich etui przezroczystych, które do tej pory przyszło mi testować. Dodatkowo jest to etui naprawdę bardzo mocno odporne na żółknięcie. Mam te etui z trzeciej generacji, czyli dla iPhone'ów trzynaście Pro czy też trzynaście Pro Max. No i tutaj poza tymi bokami, które nam troszkę tył zżółkły, no to ten cały tył jest praktycznie jak nowy. Ciekawe, jak to będzie wyglądać właśnie w generacji piątej, no ale z tego, co deklaruje producent, to to również zostało poprawione. Dodatkowo, tak jak mówiłem, macie możliwość wymiany sobie tych przycisków bocznych, również ramki aparatu oraz najfajniejszym elementem jest to, że te wszystkie gesty przesuwania, czy też od dołu, czy też od góry, od lewej, czy też od prawej, są naprawdę świetne. Jest to takie uczucie, jakbyśmy nie nosili żadnego etui. Etui jest również spasowane, przez co nie pogrubia nam bardzo telefonu, więc tak jak wam wspominałem na początku tego filmu, żebyście oglądali go do końca, bo na końcu udostępnię wam kod rabatowy, dzięki któremu odejmiecie sobie dziesięć procent z waszego całego zamówienia. I zaraz wam go tutaj pokażę do kamery i życzę wam udanych zakupów. Zachęcam was do zostawienia oczywiście tej łapki w górę wraz z komentarzem dla zasięgu. Oczywiście zachęcam was do udostępnienia tego filmu rodzinie, znajomym, czy też po jakichś grupach na WhatsAppie, na Facebooku, na Instagramie i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam was oczywiście, żebyście zostawili tą subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, dzięki czemu będziecie na bieżąco z kolejnymi materiałami. No i dla mnie bardzo ważne jest dobicia do tysiąca subskrypcji. Zakładałem sobie, że w sierpniu wbijemy ich osiemset, lecz no na dzień dzisiejszy, jak nagrywam ten materiał, jest ich jakieś siedemset sześćdziesiąt. Więc niewiele brakuje. Naprawdę tutaj na przełomie lipca a sierpnia zaszaleliście, no bo dosłownie w trzy dni przybyło tych subskrypcji jakieś ponad sześćdziesiąt, chyba sześćdziesiąt pięć czy sześćdziesiąt sześć, także bardzo, bardzo, bardzo wam za to dziękuję. No i zachęcam oczywiście do zostawienia tych kolejnych subskrypcji, żebyśmy wbili co najmniej osiemset w sierpniu, a może właśnie tak jak już w którymś filmie wspominałem, że może się uda nawet i więcej, bo może, nie wiem, osiemset pięćdziesiąt, dziewięćset, a może nawet tysiąc, fajnie by było. Ja życzę wam miłego dzionka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!